Manila, Filipiny. Biedni ludzie jedzą przerobione resztki ze stołów restauracyjnych. W patologicznych warunkach resztki są oddzielane od śmieci, następnie zawożone do restauracji dla miejscowych i poddawane obróbce. To, co widzicie, to efekt finalny. Pierwszego przesiewu dokonują najbiedniejsi. Stawka w 2022 roku wynosiła $6 za tydzień. Płatność dokonywana jest tylko, jeżeli te resztki zostaną sprzedane. Do resztek dorzucane są prawdziwe warzywa z marketu, tania cebula i czosnek dla zabicia smaku. Kucharz oddziela resztki mięsa od kości. Do wcześniej przygotowanego, bardzo ostrego sosu dodaje się resztki ze śmietnika. Miska takiego pożywienia kosztuje 20 centów. Chętnych nie brakuje.
To niewielki przemyt informacji dla moich widzów, którzy parają się, męczą się w kambodżańskim uniwersum. Jak myślicie, czy w knajpie, gdzie danie jest za dolara w Kambodży, w jaki sposób pozyskiwane są te dania? Pozostawiam pod rozwagę i pozdrawiam.
Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeżeli się nie podobało, zostaw łapkę w dół. Jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, to zasubskrybujcie, bo to jakoś tam pomaga. Natomiast ja zapraszam do postawienia kasy Billemu. Wiecie, temu menadżerowi z siłowni. Na razie.